Dzień dobry, pora sprawdzić dolną część tej całej świątyni. I już na dzień dobry mamy Anglika, a nawet dużo Anglików. I nawet dużo Anglików zadających całkiem sensowną ilość obrażeń. Chociaż, jakby to powiedzieć, ja zadaję ilość obrażeń jeszcze sensowniejszą, w związku z czym wasze szanse na zwycięstwo w starciu ze mną są bliskie zero. Mniej niż zero. O, pułapka. Mniej niż zero. Dobra, teraz ciebie bym wykosił. Idealnie, moi drodzy, idealnie. Znowu włączamy sobie szukanie ukrytych miejsc i miejscówek i rzeczy. To tutaj są jakieś drzwi, aczkolwiek... A, to jest skrót do głównego pomieszczenia. Dobra, czyli gra nam... Dobra, tutaj kolejne strzały, tutaj jeszcze jedne. To otwieramy sobie w ten sposób, tak? Tylko te drzwi się otworzyły? Chyba tylko te, moi drodzy. Dokładnie, bo pozostałe drzwi są jakby skrótem, dobra. Kapuję. Uła. To musiało boleć. Co tam jest takiego ważnego, że zabezpieczyli to trzema pułapkami? Podleczmy się nieco. Widzę, że siły angielskie zostały dość mocno przerzedzone przeze mnie w tym momencie. Włączmy sobie na powrót szukanie pułapek i ukrytych przejść. Rozbrójmy te trzy pułapki.
Idealnie, moi drodzy, idealnie. Podnieśmy strzały, one i tak nic nie ważą. Kolejne strzały z rzezi. Oj, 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 panowie. Sugerowałbym się opanować, bo ja tu zaraz padnę. Okej, taktyka pod tytułem spierdzielaj. Aktualnie będę uprawiał. Taktyka pod tytułem spierdzielaj. Dobra, nie widzą mnie. Nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie. A ich łucznik do mnie nie trafi, więc jestem w stanie się wyleczyć. Nie mam je tutaj, nie mam je tutaj, nie mam je tu. Nie, nie mam je tu. Oh fuck, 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 fuck. Ciebie trzeba na dystans. Dobra, zrobione, pozdejmowani. To było akurat trudne. Tutaj w pewnym momencie musiałem zrobić tak zwany odwrót taktyczny w celu przeżycia. Dwa droidy bojowe. Oba droidy bojowe zostały dezaktywowane. Gra słów, druid, droid. Jakby kogoś to ciekawiło. Czyli ogólne robienie sobie przeze mnie jaj. Dobra, to sprawdzone. Pułapki wykryte.
Zwykły angielski żołnierz, nic ciekawego. O, level up, moi drodzy. No więc zrobimy się coraz Wydaj 4, aby poprawić o 1, serio? Naprawdę? Dobra, to tutaj powiedzmy damy 2. No więc osiągnęliśmy tak zwany maksymalny poziom, będę musiał się zastanowić, co rozwijać dalej. Oj. Co prawda jednemu z was wszedł nawet ładny krytyk, ale... Jakby to powiedzieć, not fucking problem. A, czyli tutaj też mogłem sobie otworzyć, miałbym skrót, a tak będę musiał zapieprzać naokoło, dobra. Dobrze, widzę, że wykryłeś pułapkę, cieszy mnie to niezmiernie. A nawet dwie pułapki. Dalej szukaj różnych ukrytych rzeczy. Hełm odporności na ogień, raczej wątpię, by był mi przydatny w tej lokacji. Szukajmy dalej ukrytych rzeczy. Ukryte drzwi po tej stronie, dobrze. Chociaż tych czterech gości jest już mniej fajnych. Ale idealnie ich położyliśmy, moi drodzy. Idealnie, wręcz perfekcyjnie. No i przy okazji znaleźliśmy jeszcze ukryte drzwi, moi drodzy. Cieszy mnie to również niezmiernie, ten fakt. Ukryte drzwi i dwie skrzynki. Na rzezi elektrycznej rzezi, przebijającej rzezi, tnącej rzezi, ogólnie totalnej rzeźni. No i maczuga rzezi.
Idealnie, teraz możemy sobie to otworzyć. Wyjść, no i tutaj możemy sobie odblokować skrót, którego nie wiedzieć czemu sobie nie odblokowałem. No i rzecz jasna szukanie pułapek i ukrytych drzwi. Ale to jest raczej oczywistą oczywistością, moi drodzy. Okej, jakiś większy duszek. Zobaczmy, czy macie coś fajnego. Okej, ognisty golem. Szybko go zdejmujemy. Naprawdę szybko go zdjęliśmy i kolejne 600 doświadczenia dla nas. Czyli skoro już wrzucacie do walki przeciwników klasy golemów bojowych, to nieźle. Okej, widzę, że wychodzą wam krytyki nawet czasami, ale mnie również. Dobra, znowu szukanie pułapek i ukrytych drzwi. Kolejna pułapka znaleziona, bardzo fajnie. Znowu szukanie pułapek i ukrytych drzwi. Widzę, że znowu znaleźliśmy kilka pułapek i znowu zdobędziemy za to troszkę doświadczenia. Okej, teraz wy. I tutaj będziemy mogli sobie odblokować, moi drodzy, ostatni skrót w tym miejscu.
Znowu szukanie pułapek i ukrytych drzwi, rozbrajamy to, to bierzemy. To również rozbrajamy, pięknie. No i tak jak się spodziewałem, ukryte przejście. Ognisty golem bojowy, który ma duże trudności z podejściem do mnie. Który pada, nie wyrządziwszy mi absolutnie żadnych obrażeń. Znowu szukanie ukrytych przejść, pułapek. Znowu, tylko że tym razem się jeszcze podleczmy. Zobaczmy, co tu macie zachomikowane. Nice, ale przynajmniej obczailiśmy sobie ukrytą komnatę, moi drodzy. A warto sobie takie właśnie ukryte rzeczy sprawdzać. Warto tego typu rzeczy szukać, zwłaszcza do dodatkowych bonusów, które się z tym wiążą. Okej, widzę tutaj jakieś przejście, którego nie pamiętam. Szukanie pułapek i ukrytych drzwi. O, tutaj jakaś pułapkę znaleźliśmy. Bardzo z tego tytułu cieszę, bo zawsze dodatkowe doświadczenie. Ale najpierw pójdźmy sobie tędy. Aha, i tutaj trafimy. Dobra, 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 rozumiem. Sprawdźmy, co tu jest. O, tutaj kolejna pułapka, jak widzę. Okej, myślę, że to jest lokacja poboczna. Nie główna, bo możemy tutaj trafić z samego początku. I komnata medytacji, moi drodzy. Tak, to jest prawie na pewno lokacja poboczna.
Okej, elektryczny golem bojowy zdjęty. Tutaj jest dużo druidów. Co oni tutaj robią? Medytują tutaj, myślą. Rozmyślają nad sensem świata i istnienia. Nie wiem, w każdym razie ja zamierzam im przerywać tą medytację strzałą w oko. Bełt w oko myślę, że wyjątkowo skutecznie nadaje się do przerywania wszelkiego rodzaju medytacji i rozważań. Okej, ledwo co się wyrobiłem. To mi tu jeszcze leje. O chuj. Dobra. Okej, widzę, że tutaj mamy chyba autosave'a, moi drodzy. O chuj. Dobra, to w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.